Dzień dobry vlog! Witam Was w nowym odcinku po tak długiej przerwie, ale jestem tu z powrotem, mam nadzieję, że już będę regularnie, bo ostatnio miałam dość długą przerwę, jakby w ogóle straciłam zapał do tego nagrywania, wyczerpały mi się pomysły, nie wiedziałam, co dalej nagrywać, ale teraz chcę wrócić. Czuję, że dostałam takiej nowej energii i jest to spowodowane jedną rzeczą, bo ogólnie to ostatnio troszkę się u mnie pozmieniało. Jak możecie zobaczyć, jestem w innym pokoju niż nie jestem w tym okropnym pokoju w Krakowie, bo stwierdziłam, że wracam do domu rodzinnego. I wydaje mi się, że właśnie to, że tutaj wróciłam, ma na mnie tak duży wpływ. Jestem tutaj w sumie od weekendu już i stwierdziłam w poniedziałek, że znowu chcę zacząć nagrywać i dzisiaj jest czwarty dzień i czwarty dzień coś nagrywam, także jest progres. Po prostu tutaj jak jestem, to czuję, że mi się chce. Tam w ogóle mi się nie chciało, bo po pierwsze nie było warunków, po drugie totalnie nie miałam czasu i po trzecie czułam, że mi się właśnie przez to wszystko już nie chce, bo było po prostu ciężko. Także stwierdziłam, że złapię za tą kamerę i po prostu nagram takiego vloga ze mną, jak wracam tutaj na YouTube'a i zabiorę Was ze sobą na siłownię, bo właśnie się zbieram. No ja już się właśnie ogarnęłam, ubrałam się. Od razu mam na sobie podkoszulę, którą będę ćwiczyła i bluzę, bo jest zimno. Jest lato, a jest zimno. W weekend było 34 stopnie, a dzisiaj masakra. Ja się zbieram i lecimy na siłownię. Dzisiaj mam w planach zrobić plecy i brzuch. Jedziemy! Ale się cieszę, Boże. Czuję się, jakbym wracała na stare śmieci. Bo w Krakowie też w ogóle auta nie miałam, w ogóle nie jeździłam autem. Hit, zapomniałam butów na przebranie, muszę ćwiczyć w skarpetkach. Hej, witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj mamy sobotę, już jest w sumie popołudnie, ale nic wcześniej się ciekawego nie działo, a teraz zbieramy się z Łukaszem, bo będziemy jechać nad Gródek, nad Dunajcem. Jeżeli nie wiecie, gdzie to jest, to jest w okolicach Nowego Sącza, może to coś Wam mówi. I zbieramy się, bo jest tam dzisiaj jakiś organizowany piknik i w ogóle jakaś tam, ogólnie całe wydarzenie, jakiś taki cały, cały dzień, jakieś tam atrakcje są. Wieczorem właśnie ma być niby jakaś impreza na zewnątrz i idziemy się po prostu przejechać, zobaczyć, co to jest.
To jest fajny tip, żeby tutaj sobie dać bronzer w tym miejscu. Jak ktoś ma tak długi nos jak ja, wtedy on się wydaje optycznie krótszy. I róż na koniec, i jeszcze usta i tyle. I tak ona wygląda. Jedyny minus to jest to, że ona jest matowa. Dlatego dam sobie jeszcze na to taki błyszczyk, który też mi się już kończy. I to tyle. Od razu lepiej. Zastanawiam się jeszcze nad outfitem. Na pewno idę w tej spódnicy. Myślę, że ona jest idealna, bo pewnie tak za godzinkę, dwie już będzie troszkę zimniej. I wymyślałam, że założę do tego te sandałki. Myślę, że to fajnie będzie wyglądać. Dobra, myślę, że to fajnie wygląda i z tym białym topem też mi się to podoba. Tylko się zastanawiam, czy nie za bardzo biało, bo jeszcze mam białą kurtkę. Mam taką kurtkę. Taka cała na biało. Ewentualnie mam jeszcze jedną kurtkę. Dobra, jednak postawiłam na tą bluzkę i tak to się prezentuje całość. Proszę nie patrzcie na ten syf z tyłu, ale jeszcze sobie wezmę do tego takie okulary. I trochę mi to daje taki vibe hipiski. No, trochę tak to wygląda, ale mi się podoba. To idziemy. Jeszcze tylko nowe perfumy i możemy wychodzić. Puh. To było głupie.
Nie wiem.